Relikwie ślubne. Czy spotkaliście się kiedyś z czymś takim? Ja z takimi relikwiami ślubnymi spotkałam się wczoraj. Co to jest? Jest to forma obrazu, e, którą nasi dziadkowie lub pradziadkowie otrzymywali po swoim ślubie jako taką pamiątkę. Na pierwszy rzut oka, przyznam szczerze, jak to zobaczyłam, to mam takie, wygląda to creepy i mnie osobiście wyglądem przypominało trochę, przepraszam za wyrażenie, ale wnętrze trumny. <laughs> Ale jest to naprawdę bardzo ciekawa pamiątka, którą um, otrzymywały pary mieszkające dawniej na wsiach. Ja się z czymś takim nie spotkałam, pomimo tego, że duża część mojej rodziny ze wsi pochodzi, ale u mnie w rodzinie nikt takiej pamiątki nie miał. Co znajdowało się w środku? Było błogosławieństwo wypisane dookoła, niech Bóg błogosławi nasze małżeństwo, coś takiego. W środku znajdował się wianek panny młodej, zasuszony, oraz butonierka pana młodego, po naszemu woniaczka. W tych takich nieco młodszych wersjach pojawiało się nawet zdjęcie ślubne oraz jakieś dodatki, na przykład medaliki, kawałek sukni ślubnej lub welonu panny młodej. Czy w całości mm, znajdowały się imiona i nazwiska państwa młodych, panieńskie nazwisko panny młodej oraz data ich ślubu. Przyznajcie szczerze, że wygląda to naprawdę nieziemsko i jest to rzecz naprawdę rzadko spotykana. Dajcie znać, czy wasi dziadkowie czy pradziadkowie również posiadali taką pamiątkę ze ślubu, czy macie coś takiego, bo ja spotkałam się z tym po raz pierwszy i przyznam szczerze, zrobiło to na mnie ogromne wrażenie.